Witam na kanale Marek Meram. Z wielu różnych źródeł i badań wynika, że to wcale nie Mieszko I, pierwszy historyczny władca Polski, wprowadził tutaj chrześcijaństwo w roku 966 poprzez tak zwany chrzest Polski. Chrześcijaństwo dotarło na tę ziemię o wiele wcześniej. Zostało ono powitane życzliwie na Słowiańszczyźnie, żyjącej prawdziwymi, ludzkimi wartościami. Na Słowiańszczyźnie, tak różnej od terenów Imperium Rzymskiego, które było zahipnotyzowane krwawym totalitarnym terrorem. Wczesne chrześcijaństwo bliskie prawdziwemu przesłaniu Jezusa było kontynuacją systemu etycznego Lechii, starożytnej wspólnoty Słowian. Niestety z powodów politycznych, dla władzy i pieniędzy zostało zamienione na totalitarny katolicyzm rzymsko-niemiecki, który przekręcił intencje Jezusa i go obrzydliwie zdradził. To wczesne chrześcijaństwo dotarło tutaj jako tak zwany obrządek słowiański, nie mylić z prawosławiem. Obrządek słowiański był ludzki, sprzyjał człowiekowi, osłabiał system niewolniczej zależności i wyzysku. Dlatego stał się obiektem wściekłego ataku obrządku łacińskiego, rzymskiego, czyli niemiecko-rzymskiego katolicyzmu, który chciał umocnienia nieludzkiej władzy pod obrzydliwym płaszczykiem Chrystusowej dobroci. W wyniku tego ataku, trwającego wiele wieków, niemiecko-rzymski katolicyzm zniszczył nawet pamięć o obrządku słowiańskim. Dlatego dzisiaj majaczymy o tym, że słowiańszczyzna praktycznie zetknęła się z wartościami propagowanymi przez Jezusa dopiero w X wieku. W trakcie tego wściekłego ataku niemiecko-rzymskiego katolicyzmu nie cofano się przed niczym. Oszczerstwa, kradzieże, prześladowania, no i oczywiście ludobójstwo, łącznie z niesłychanym okrucieństwem. Papieski Kościół rzymskokatolicki i jego metody nigdy nie pasowały do Słowian, a jednocześnie Polacy tak głęboko żyli wiarą. Tę sprzeczność wyjaśnia wierność prawdziwym wartościom, dawno temu ucieleśnianym w obrządku słowiańskim.
Z kolei to równoległe istnienie dwóch obrządków, czyli słowiańskiego i łacińskiego, rozwiązuje i wyjaśnia ciągnące się już od wieków spory i wątpliwości na temat tytułów różnych władców słowiańskich. Między innymi czy Chrobry mógł być cesarzem. Istnienie dwóch obrządków oznaczało istnienie jakby dwóch równoległych światów i dwóch rzeczywistości. W tradycji słowiańskiej na przykład Chrobry był najwyższym władcą, cesarzem, ewentualnie królem. Tymczasem z punktu widzenia papiesko-niemieckiego Rzymu, dążącego do wzięcia wszystkiego pod but, Chrobry był tylko jakimś tam księciem. Podobnie z innymi władcami. Za chwilę więcej. Fragmenty mojej książki. Piszcie swoje pytania pod tym filmem, pewnie za jakiś czas zrobimy questions and answers, czyli pytania i odpowiedzi. Poproszę też oczywiście, jak zawsze na YouTubie, o wyłączenie adblocka i słuchanie nagrań do samego końca, o subskrybowanie kanału, o lajki, o komentarze, o udostępnianie tego nagrania w innych miejscach w internecie. Po to, żeby YouTube liczył się z tym nagraniem. Oczywiście mile widziane są też wpłaty na konto, numer w opisie filmu. To zawsze pomaga, dopóki nie zmieni się system. Z części pod tytułem Brak jedności, niemiecko-rzymski katolicyzm, Niemcy i Zachód, przyczyna upadku Polski, z drugiego tomu, Białego. Ujawnienie prawdy podważyłoby bajki, że Polacy to tylko i wyłącznie oddani katolicy, że nie było nic wartościowego oprócz katolicyzmu, że Polska zaczęła się dopiero z przyjęciem chrześcijaństwa, to znaczy katolicyzmu. Z części pod tytułem Polska była imperium z pierwszego tomu Czarnego, o tym, jak katoliccy kronikarze ukrywali istnienie chrześcijaństwa cyrylometodiańskiego, czyli właśnie obrządku słowiańskiego. Cytat ze wstępu Stanisława Drii-Lisieckiego do książki Franciszka Kmietowicza. Już ksiądz Umiński po dokładnym przebadaniu kronik doszedł do przekonania, że zarówno Gall, jak i Kadłubek oraz Długosz świetnie znali dzieje cyrylometodianizmu w Polsce, lecz nie tylko nie wymieniają go, ale skrupulatnie zacierają za nim ślady. Znów z tomu drugiego, Białego. Chrześcijaństwo obrządku słowiańskiego było naturalną kontynuacją starożytnego słowiańskiego systemu filozoficznego. Fanatyczni katoliccy kronikarze pisali za to o fałszywym chrześcijaństwie.
Rzeczywiście z ich punktu widzenia ta wiara była wielkim i strasznym zagrożeniem, bo podtrzymywała niezależność władców od instytucji religijnych, a więc i od całego Zachodu, wzmacniała słowiańską jedność, zachowywała wartościowe słowiańskie tradycje. Niczego nie narzucała, zamiast dzielić, łączyła. Formalnie wyznawano Jezusa, ale tak naprawdę chodziło o uniwersalne siły i prawa życia, wszechświata, które mogły przybierać różne postacie, na przykład Welesa, Trzygłowa czy Świętowita. Furię wobec tej wiary oczywiście rozpalała u krytyków z Zachodu także sprawa pieniędzy. Niemiecka hierarchia kościelna była wściekła, bo pozbawiono ją dochodów z terenów słowiańskich. Pobicie Metodego na synodzie biskupów w 870 roku i uwięzienie go na 3 lata. To, że obrządek słowiański pojawił się w Polsce długo przed niemiecko-rzymskim katolicyzmem, pokazują dowody archeologiczne, na przykład chrzcielnica z Wiślicy z IX wieku naszej ery. Oczywiście istnieje również nihilistyczna interpretacja gorliwych prawdomównych, którzy przekonują, że te znaleziska są dużo młodsze, w ogóle ich nie ma i tym podobne. Bardzo wyraźne pierwszeństwo obrządku słowiańskiego, rozpowszechnionego w Europie Środkowej i Wschodniej na długo przed niemiecko-rzymskim katolicyzmem, jasno udowadnia też list arcybiskupa Teotmara z Salzburga, napisany do papieża w roku 900. Teotmar skarży się w nim, że cały Wschód, a przynajmniej Małopolska, jest już nawrócony przez uczniów Metodego, więc niemieccy misjonarze nie mają co robić. Obecnie staje się coraz bardziej jasne, że tak zwany chrzest Polski w 966 roku tak naprawdę nie był wprowadzeniem chrześcijaństwa, a tylko przejściem z obrządku słowiańskiego na łaciński przez Mieszka I i jego dwór. Była to decyzja polityczna, a nie etyczna. Część wielkiego planu Mieszka I, zręcznego dyplomaty o szerokich horyzontach, stratega, który myślał dziesiątki i setki lat naprzód. Ta decyzja nie miała większego wpływu na to, w co tak naprawdę wierzyła ludność Polski i jakimi wartościami się kierowała. Prawdziwymi wartościami leżącymi u źródeł prawdziwego chrześcijaństwa.
F. Kmietowicz pokazuje, że tak zwane postrzyżyny Mieszka I, kiedy był jeszcze dzieckiem, były tak naprawdę chrztem w obrządku słowiańskim. I dalej. Jeżeli Mieszko I został po raz pierwszy ochrzczony, gdy miał 7 lat, to nie mógł po raz drugi być ochrzczony w roku 966, gdy miał około 50 lat. Dwa razy chrztu się nie udziela. Rzecz staje się zrozumiała, jeżeli weźmie się pod uwagę, że po raz pierwszy Mieszko I był ochrzczony w obrządku słowiańskim, a w 966 roku przeszedł na obrządek łaciński. Chrztu rzymskiego oczywiście nie było, jedynie stwierdzenie zmiany obrządku, a nieświadomy tego kronikarz błędnie zanotował lub też celowo przekręcił informację, by ukryć fakt, że władca Polski był wpierw wyznawcą obrządku cyrylometodiańskiego. Dalej Frank Kmietowicz w swojej książce Kiedy Kraków był trzecim Rzymem pisze o roczniku Krasińskich. Kronikarz zaciemnia informację twierdzeniem, że Mieszko I został ochrzczony przez Cyryla i Metodego, a konfirmowany przez świętego Wojciecha. Wykluczone, aby te osoby historyczne miały coś wspólnego z władcą Polan. Metody umarł w 885 roku, a święty Wojciech miał w 966 roku zaledwie 10 lat. Niemniej jednak notatka staje się w pełni zrozumiała, jeżeli weźmie się pod uwagę, że nie chodzi tu o osoby historyczne, ale obrządki, jakie one reprezentowały. Można także bezpiecznie założyć, że nie tylko Polska, ale i Ruś tak naprawdę została ochrzczona długo przed datą uznawaną w oficjalnej nauce. Ta oficjalna data dla Rusi dotyczy chrztu z Bizancjum w drugiej połowie X wieku, symbolicznie 988 rok. Tymczasem już wcześniej rozpowszechniło się tam chrześcijaństwo obrządku słowiańskiego. F. Kmietowicz wskazuje na przykład, że według Thietmara w Kijowie było 400 kościołów, a przecież umarł on w 1018 roku. W tak krótkim czasie nie mogło ich tam tyle powstać. Wobec tego musiały to być świątynie cyrylometodiańskie. Długosz podaje liczbę niższą, ale równie zaskakującą – 300 kościołów. Jak to widać w historii, niemiecko-rzymska hierarchia kościelna dążyła do przejęcia dochodów z terenu Polski i do uzyskania wpływu na kraj poprzez zdrajców. Także do wynarodowienia Słowian, do narzucenia im poczucia niższości i wstydu. Był też jeszcze bardziej subtelny cel, sięgający całej ludzkości. Anna Mielnik w swojej książce Bóg człowiekowi taki los zgotował Za panowania Władysława Łokietka 1261-1333 rozszerzenie wpływów Kościoła przejawiło się zapaleniem pierwszych stosów inkwizycyjnych. Zakonem rozniecającym owe stosy byli Dominikanie, powołani jako strażnicy czystości wiary w 1215 roku. Podczas rozbicia dzielnicowego szybko doszli do ogromnych majątków. Piastując urząd najwyższych inkwizytorów, oczyszczali ludzkie myślenie z herezji, czyli samodzielności, i z bluźnierstw, czyli odwagi. Wtłoczyli w człowieka hipokryzję, pokrętność, kombinację, konformizm, uległość wobec fałszu. Zamęczyli lub palili żywą myśl. Hasło czystości wiary dawało w gruncie rzeczy pełnię władzy nad człowiekiem. W apokryficznej Ewangelii Andrzeja Jezus mówi, gdzie apostołowie mają iść, żeby nawracać. I powiedział mu Jezus: chodźcie do narodów wschodnich, zachodnich i południa, tutaj, gdzie żyją synowie i córki domu Izraela. Do języczników północy, najwyraźniej chodzi o Słowian, mój komentarz, nie chodźcie, bo oni są bezgrzeszni, nie znają oni grzechów i występków domu Izraela. Tak więc dla Słowian trwających w wierze, w cudzysłowie, Lechitów, głoszącej równość ludzi, niemiecko-rzymski katolicyzm był bezsensownym pogaństwem. Byli wolni, byli niezależni od Rzymu, od Bizancjum, od wyobrażeń, że są poddanymi jakichkolwiek istot. To kłuło w oczy Kościół oparty na rytualnej hierarchii i systemie poddaństwa. Ewangelia Andrzeja została wycięta z Nowego Testamentu. Mimo że święty Andrzej był pierwszym uczniem Jezusa. Co się stało z tym apostołem? Andrzej jednak odbył podróż do Słowian, ale w niczym im nie pomógł. Wrócił więc na cywilizowane południe, gdzie go zamordowano podczas tortur. Stara wiara Słowian od pewnego momentu ewoluowała w chrześcijaństwo jako tolerancyjny i ekumeniczny obrządek słowiański. Ale to była tylko zewnętrzna postać. Tuż pod powierzchnią trwały te same, prawdziwe ludzkie wartości prawdziwej wiary Słowian. Tych wartości intuicyjnie trzymali się zwykli ludzie, inaczej niż elity, na przykład dwór władcy, które dla politycznych zysków wybrały katolicyzm, czyli obrządek łaciński.
Chrześcijaństwo obrządku słowiańskiego przetrwało do czasów Bolesława Krzywoustego i późniejszych. P. Jasienica, Polska Piastów. Wkrótce po zgonie Krzywoustego biskup krakowski Mateusz wysłał do świętego Bernarda z Clairvaux list, w którym informował, że istnieją liczne rzesze Słowian, którzy nie przyłączyli się ani do greckiego, ani do łacińskiego wyznania i chwalą Boga chrześcijan na swój sposób. Biskup pisał o utrzymującym się wówczas przy życiu obrządku słowiańskim. Znów z tomu pierwszego, czarnego. W oficjalnej wersji historii coś się nie zgadza. Na przykład niemiecka kronika Wipona o Belżywie nazywa Chrobrego księciem Polaków i księciem Słowian, mimo że wcześniej opisała jego koronację w 1025 roku. Powód? Oczywiście polityczny. Ta koronacja nie została oficjalnie zaakceptowana przez niemieckiego cesarza. Generalnie Wipo usilnie przekonuje, że koronacje Bolesława Chrobrego i Mieszka II były nielegalne. W ten sposób promuje swoją polityczną ideologię. Chce narzucić Polsce zwierzchnictwo Niemiec i zamienić ją w niemiecką prowincję. Tymczasem Widukind w dziejach Sasów nazywa Mieszka I królem, Rex Misaka, i to jeszcze przed jego chrztem. Przy czym nie ma mowy o jakimś ogólnym zawyżaniu przez tego kronikarza rangi władców słowiańskich. Odwrotnie, Widukind precyzyjnie rozróżnia, jaki tytuł komu się należy. O tym, że w oficjalnej wersji historii coś nie gra, świadczy też taki fakt. Książę czeski Wratysław II w liście do Bolesława Śmiałego tytułuje go królem w 1074 roku, czyli na 2 lata przed tym, kiedy według oficjalnej wersji historii Bolesław został królem. O pokoju z 1032 roku pomiędzy cesarzem Konradem II a Mieszkiem II. Prawdopodobnie Mieszko rezygnował z tytułów zachodnich, ale zachowywał wschodni tytuł cesarza Słowiańszczyzny, wiążący się z obrządkiem słowiańskim. To z kolei tłumaczy, dlaczego późniejsze kroniki niemieckie nazywają Mieszka już tylko księciem, a polskie nadal królem, władcą o najwyższym statusie.
Ten zamęt w nazewnictwie spowodowały różnice w ustroju politycznym Federacji Lechickiej i Zachodu i istnienie obrządku słowiańskiego. Spojrzenie oczami ustroju zachodniego, gdzie koronacje musiały być akceptowane przez papieża i cesarza, nie jest jedynym i nie powinno być faworyzowane. Powoduje automatyczne obniżenie rangi władców całej Słowiańszczyzny. Z tekstu Przeszłość, część trzecia, religia, chrześcijaństwo, z drugiego tomu, białego. Wewnętrzne wartości Polska zachowała i przechowała aż do czasów współczesnych. Polacy zawsze wierzyli, także przed wprowadzeniem chrześcijaństwa. Wiara to nie religia, tak jak ludzkie wartości to coś innego niż ogłupiające dogmaty. Takie wewnętrzne wartości są fundamentem wielkości w każdym aspekcie, którą ten słowiański naród może urzeczywistnić już w najbliższym czasie. Wspólnota wolnych ludzi dobrej woli, jak za czasów lechickich przodków. Ukrywana historia. Ale najpierw Polacy potrzebują dotrzeć do prawdziwego Boga, do tych wartości w sobie. Uwolnić się m.in. od fałszywych ideologii, religijnych iluzji, kłamstw tych, którzy pod pretekstem świętej wiary narzucają niewolnictwo innym. Tak naprawdę narzucają psychologiczne poddaństwo wobec jakiegoś sadystycznego demona ze Starego Testamentu. To czarna magia. W bibliografii m.in. Frank Kmietowicz, Kiedy Kraków był trzecim Rzymem, Ortdruk, 1994 rok. Anna Mielnik, Bóg człowiekowi taki los zgotował, Wydawnictwo Mielnik, 1997 rok. Paweł Jasienica, Polska Piastów, Państwowy Instytut Wydawniczy, 1986 rok. Przemysław Urbańczyk, Mieszko I Tajemniczy, Wydawnictwo Naukowe Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, 2012 rok. Jarosław Sochacki, Słowiańszczyzna w Wipona, czynach cesarza Konrada II. Słupskie Studia Historyczne, numer 14 z 2008 roku. Kazimierz Tymieniecki, Początki państwa Polan. Przegląd historyczny, numer 51 z 1959 roku. Kroniki Długosza, Thietmara, Wipona i Widukinda.